Szanowni Państwo, w ramach filmu chciałbym zaprezentować, w jaki sposób pracuje się z modułem polowań zbiorowych w systemie e-polowanie albo w systemie e-obserwacje. W obydwu tych systemach moduł polowań zbiorowych jest dostępny, jest taki sam. W ramach filmu zaprezentuję, jak pracować, będąc zwykłym myśliwym, który w takim polowaniu chciałby wziąć udział. Po wejściu do systemu e-polowanie lub też e-obserwacje mamy w menu dostępną pozycję polowania zbiorowe. Klikamy na to i te polowania zbiorowe, dostępne polowania zbiorowe w ramach danego okresu wyświetlają nam się na liście. Możemy taką listę odświeżyć, przeciągając palcem w dół. Wtedy taka lista nam się odświeża. Gdyby się pojawiły nowe polowania zbiorowe, one też się odświeżają po wejściu do tej listy. W ramach tej listy mamy na dzień dzisiejszy dostępne dwa polowania i na wierzchu są wyświetlone informacje dotyczące tych polowań. Jedno to jest polowanie w Borach Niemodlińskich, drugie to jest polowanie przy stawach Sęgów. Obydwa te polowania są prowadzone na obwodzie pierwszym. Są dwa mioty w ramach tych polowań oraz mamy określone daty, w ramach których możemy się zapisać na polowanie oraz mamy przedstawione terminy polowania. Ja wejdę do pierwszego polowania. W ramach tego polowania wyświetlają nam się podstawowe informacje o terminie, obwodzie oraz opis i gatunki zwierząt, które będą pozyskiwane w ramach polowania. Możemy również wybrać miot. Mamy tutaj akurat dla tego polowania dwa mioty. Jeden z miotów będzie prowadzony metodą polowań wielkoobszarowych na zwyżkach. Drugi miot jest to miot prowadzony tradycyjnie, gdzie myśliwi układają się w ramach linii położenia poszczególnych myśliwych. Możemy na dane polowanie, jeżeli odpowiada nam dane polowanie, możemy się na nie zapisać poprzez kliknięcie Zapisz się na polowanie. Możemy się zapisać jako naganiacz albo jako myśliwy. Ja się zapisuję jako myśliwy. Żeby się zapisać, musimy mieć dostęp do internetu w danym momencie. Możemy również zobaczyć przed zapisaniem się listę osób, które będą uczestniczyły w tym polowaniu. Nie zawsze taka lista jest dostępna. Te listy są dostępne w momencie, kiedy w trakcie planowania polowania osoba planująca wyrazi zgodę na to, żeby wszyscy widzieli uczestników polowania. Na samym dole mamy jeszcze statystyki polowania, zaraz do nich wejdziemy.
To jest widok podstawowy, który widzimy. Warto jeszcze pokazać, w jaki sposób pracować z mapą. Tą mapę mamy dostępną. Możemy ją też powiększyć. Ja po kliknięciu tu w lewym górnym rogu możemy ją powiększyć na cały obszar i w takim wypadku widzimy dokładnie miejsca, w których będą się ustawiali, mogą się ustawiać poszczególni myśliwi oraz będziemy widzieć miejsca, w których będą znajdowali się osoby z naganki. Pomarańczowa linia to jest linia naganki. Dodatkowo jeszcze, proszę Państwa, w trakcie prowadzenia polowania może się zdarzyć, że będziecie musieli zaznaczyć coś na mapie, wskazać, że w danym miejscu na mapie coś się wydarzyło. Jeszcze jedna sprawa. Tutaj w lewym dolnym rogu macie Państwo dostępną opcję, to jest takiego celowniczka. Ten celowniczek wskazuje, jeżeli klikniemy na to, to przeniesiemy się w miejsce, dokładnie w miejsce, gdzie się aktualnie znajdziemy i zobaczymy swoją pozycję na mapie. To jest bardzo wygodna sprawa. Ta mapa będzie nam przesuwała się wraz z miejscem, gdzie się obecnie znajdujemy. Ja się nie znajduję w tej chwili w lesie, także nie będę tego klikał. Kolejna sprawa, to co już zacząłem, to jest, jeżeli chcemy zaznaczyć jakieś ważne miejsce w trakcie polowania, możemy je wskazać palcem i w danym punkt możemy wybrać poprzez miejsce kliknięcia, ale możemy ten punkt wskazać jako aktualne nasze położenie. Wskazujemy rodzaj punktu, który chcielibyśmy nanieść na mapie. Może być to na przykład miejsce zestrzału, miejsce zwierzyny do podniesienia, albo jakieś inne dane. Załóżmy, że to będzie miejsce zestrzału. Można wpisać nazwę, na przykład dzik albo jeszcze dodatkowe dane i możemy kliknąć utwórz, utwórz i w tej chwili, proszę Państwa, ten symbol tego zestrzału w tym miejscu, o ile pozostali uczestnicy naszego polowania mają dostęp do internetu, to miejsce zestrzału pokaże się na mapach innych uczestników polowania, jak również prowadzących polowanie. Te osoby będą wiedziały, w które miejsce należy dotrzeć, żeby rozpocząć na przykład poszukiwania danej zwierzyny albo żeby pozyskaną zwierzynę Zabrać. Także w ten sposób możemy udostępnić punkty na mapie, podobnie zresztą jak się to robi w systemie e-polowanie. Takie punkty będą dostępne na mapie przez określony czas, przez 24 godziny. To wszystko, jeżeli chodzi... Aha, jeszcze jedna sprawa, statystyki polowania. Po kliknięciu na statystyki polowania mamy dostępne informacje o tym, co zostało pozyskane w ramach naszego polowania i kto najwięcej strzałów oddał, kto pozyskał jaką zwierzynę. Możemy sobie to odświeżyć, tą informację w momencie, kiedy osoba prowadząca polowanie dopisuje kolejne informacje. Możemy sobie odświeżać i widzieć te statystyki na nowo. To wszystko, proszę Państwa. Zapraszam do korzystania z modułu polowań zbiorowych.